Jaki się trafi.
Czekaj, no to jakiś piękny.
Piękna panorama, specjalnie tutaj jest punkt. W niedzielę będzie wykład z drugiej strony na łące, na namiot będziemy mieli między kozami.
Mamo, czy mi się zdaje, czy tam taka jakaś koza idzie skacze?
O kurczę.
Mamo, tam taka kuska skacze o dwóch nogach.
Gdzie? O, mój syn idzie.
No nie.
Jej! On ma tą nogę w gipsie i ja nie mówię, nie
Znalazł ci.
A pani kończy obieranie, będzie na obiad od razu, tak?
mów. A my do kociołka i wieczorem na ognisko będzie.
Tak, od razu na zupę robimy to. Tak.
O Jezus, to będzie to na wycieczkę.
Czekaj, bo...
Kurde.
Widać kolejną grupę.
<laughs> Jak zupa?
Idą.
Jezus, jakie dobre.
Rewelacja.
Fajna?
Myśmy, ja wzięłam repetę.
O, <laughs> to
Robiłam replaya sobie, dostałam.
Ja myśmy mieli, myśmy mieli szczęście, nie musieliśmy formalnie prosić, ponieważ jedna z dziewczyn
dobrze.
Formalnie wam oddałam.
nie jadła, nie je kiełbasy.
No właśnie, tak myśleliśmy, bo mamy...
I bardzo dobrze, siadła przy naszym stoliku.
<laughs> Wiecie co? Yy, fajna zupa, nie? Ona jest taka energetyczna,
Bo to dyniowa, nie?
Które to pozwolą nam tak.
dyniowa, tak. To jest tylko dynia, kiełbasa i fasola i cebula, nic więcej.
Nie. Ale tam mogliście od głównej drogi.
Witamy!
O, witamy.
Witamy e, drużynę!
O, to jest wyczyn, no nie?
No słuchajcie.
Tomka pytać na pakę.
Ja myślałam, że on idzie i tak macha rękoma, a to na
A możesz dalej kroić, czy nie?
Może.
Można dalej, można po żółtym też,
Można.
Po żółtym też.
pozwoliliśmy.
jak najdłuższą obierzynkę zrobić.
Ważne, żeby ten metr był, bo dzieci już niektóre do
Tomek, chodź na pakę.
O, dalej, dalej, jeszcze na żółty, tak.
kosteczki małej skroiły, żeby...
Już dosyć, mamy tutaj do mierzenia.
Tomek, obierka najmniej siedemnaście, najwięcej sto siedem.